Cześć. Prospektowa B jeden. Ręcznie malowane szparunki. Film na pamiątkę. Do dzieła. Będzie ogień. Jak ładnie wyjdzie, to na zimne piwo. Nie, to trudno. Motyla noga.
Ciągle pamiętam zatrzymany czas, konwalie na poduszce. Ciągle i ciągle czekam tamtych łez, dotyku tamtych oczu. Światło w twoich rękach, łagodny puls. Gdybym ujrzała kiedykolwiek taki film, umarłabym ze śmiechu. Cisza zagrała, wokół nas się wzbił gołębi puch, perfidny kicz. Światło w twoich rękach, gołębi puch. Każdym dniem zabijam to deszczem obcych rąk. Zmywam ślad, zabijam to. Każda noc przynosi znów bezsensowny ból. Ołów nie, gołębi puch. Może zapomnieć jeszcze uda się konwalie na poduszce. Może zduszony nie powróci znów, odejdzie gdzieś, wypali się. Światło w twoich rękach, gołębi puch. Każdym dniem zabijam to deszczem obcych rąk. Zmywam ślad, zabijam to.
Każda noc przynosi znów bezsensowny ból. Uf, nie, gołębi puch. Każdym dniem zabijam to deszczem obcych rąk. Zmywam ślad, zabijam to.
No i koniec. Wszystko namalowane. Prawie wszystko, bo przy okazji jak to ustawiałem, zauważyłem, że tu brakuje kawałek żółtej kreski na S. Się domaluje. W S K B jeden z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku. Polakierowane jest bardzo ładnie, dobrze się malowało. Czasami lakier wygląda ok, a są takie później pod palcami czuć górki, dołki, nierówności, a tutaj jest tak idealnie, jest przygotowane super. Lakier też jest bardzo ładnie położony. Jest widoczna taka drobna struktura i o to, o to właśnie chodzi. Nie może być tam z-, zdarty do zera i wypolerowany, bo tu już trochę efektu traci i połysk z czasem, a to będzie się błyszczało przez lata. Jedyna rzecz, co mi się nie podoba, to ten papier tutaj nie został odklejony i się porwie lakier, będą takie ostre kanty. Ja to robię jak panele, w tych na przykład pięćdziesiąt dziewięć w W S kach to, czy w jawach drugą taśmę tutaj, taką cienką na końcu, tą cienkoliniową taśmę i piętnaście minut, dziesięć piętnaście po lakierowaniu ją zdejmuję, a reszta zostaje. Wtedy jest ten rant jest taki gładki, jest idealny. Nie, po, nie poszarpie się lakier. Ale to nie jest tragedia, zawsze tam można trochę będzie Także bak jest super, błotniki są super. Farby jest na szparunkach nie napaćkane. Linia musi być pociągnięta na raz jak najdłużej. Słabo to. Jakby było tutaj powiedzmy pięć razy dotknięte, no to już jest tak napaćkane, nie? Bo to każda, każda, każde dotknięcie to dodatkowa warstwa farby. Osłony to muszą być trzy, trzy kreski, trzy pociągnięcia. Maksymalnie sześć, czyli jak je, za pierwszym razem tak nie do końca, no to jeszcze raz można pociągnąć, ale od razu. Nie, że tam smyrać tym pędzlem. Pociągnięte i zostawione. Ale to takie przechw. I się zająknąłem. Dobra, od początku. Bo coś chciałem tu dodać. A, bak jest super. Błotniki są super. Nie wiem, czy te ucho nie powinno być bardziej prostopadle do błotnika, czy nie jest odgięte, ale to już może tak, może nie. Eee, coś mi się tu nie... Osłony też wszystko ładnie polakierowane. Jedyna rzecz, która mi się nie podoba, to te porozginane uszy i tutaj takie nierówności. Tak jakby już nie chciało się nikomu tego wyklepać. Tu na końcu też jak odgniecione, tak zostało. Ale to nie jest tak łatwo to wyprostować, bo to jest blacha i ją trzeba w poprzek. Ale jak się tu napuka, to ona się zejdzie. Tu rozklepać trochę z zewnątrz i zacznie się schodzić. Trochę tu, trochę tu i do wyprostowania. Ale już teraz to za późno. A, najważniejsza rzecz. Prospektowa. Wzór jest ze zdjęć fabrycznych. Nie z tej W S-ki, którą tam w Świdniku odrestaurowali, bo z tamtej W S-ki odrestaurowanej wszyscy biorą wzór. Czyli szparunek dłuższy, logo z przodu, oczywiście z różowym kółkiem i czerwony. Czerwonego nie powinno w ogóle być, ale to za chwilę. No i ten czerwony taki jest dołożony tak w kant z odstępem, to mi się w ogóle nie podoba. To jest taki wy, wy, wymysł. Fabrycznie było tak. Szparunek był taki mały. Kółko oczywiście było czerwone.
Czerwonego paska fabrycznie nie było, ale jak w Świdniku odrestaurowali, dołożyli te czerwone paski, to wszyscy chcą. Nikomu nie można wytłumaczyć, że, że powinno być bez. No trudno. Źle to nie wygląda, ale pod warunkiem, że się zrobi tak jak tu. Czyli czerwony przy niebieskim. I nie za duże to wszystko. Także jak umiałem, tak zrobiłem. Motocykl jest dla pana Pawła z miejscowości Lipnik w województwie małopolskim. Więc kawał drogi tu jechał. Eee, a pozdrawiam pana. Mam nadzieję, że się spodoba. Że ta robota na marne nie poszła. To by było. W S-kę spakować, odesłać i można skręcać. Jeżeli tam reszta już jest przygotowana. No to tyle. To na razie. Pozdrawiam wszystkich. Cześć.